Siema, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, czy warto zostać kierowcą zawodowym oraz co mnie skłoniło, żeby kierowcą zawodowym zostać. Także po pierwsze zacznę od tego, że u mnie to było średnio, ponieważ każdy był przeciwny temu, żebym szedł za kierowcę. Nikt u mnie w rodzinie nie jeździ ciężarówką. Skąd się wzięła pasja? Nie wiem, od dziecka coś tak czułem, że bym chciał iść w tym kierunku. Tylko zawsze w jakiś sposób nie brałem tego na poważnie, ponieważ zawsze myślałem, że żeby zrobić prawo jazdy na duże samochody, to trzeba mieć 21 lat. Kiedyś całkiem przypadkowo w internecie dowiedziałem się, że można od 18. I dlatego właśnie założyłem też ten kanał, bo wiem, jak ciężko się dowiedzieć, jak zrobić to prawo jazdy od 18, czy w ogóle można zrobić to prawo jazdy od 18 i jak to wszystko przebiega, jak to wygląda. Więc jak widzicie, można zrobić. Jest troszkę więcej do uczenia, ale dla chcącego nic trudnego, jak to się mówi. Także co? Jeżeli czujecie tą pasję do ciężarówek, chcecie iść w ten kierunek, moim zdaniem warto spróbować, tak? Bo niby troszkę pieniędzy wydacie na prawo jazdy, ale jak nie spróbujecie, to się nie dowiecie. A z drugiej strony, nawet jeśli byście nie zostali w tym kierunku, tak byście nie jeździli za granicą czy po Polsce, zawsze można jeździć wokół komina na dostawczakach, czy rozwozić ciężarówkami produkty spożywcze do sklepów. Albo chociaż po kraju też można znaleźć pracę, że się jest co drugi dzień w domu lub nawet jak ktoś dobrze poszuka codziennie. Więc jak widzicie, jest pełno opcji. Więc myślę, że warto spróbować. Na tym na pewno nie stracicie. Dokument zawsze zostanie. Także, podsumowując, jeśli zdecydowaliście się iść w ten kierunek, albo macie taki zamiar i nie wiecie jeszcze, jak to do końca wygląda, byście chcieli się coś dowiedzieć, to w takim przypadku ja w opisie zostawię link do swojego Facebooka. Jeśli macie jakieś pytania związane z tym prawem jazdy albo z kartą kierowcy, jak wyrobić, i inne tego typu rzeczy. Śmiało do mnie piszcie, postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. Chętnie pomogę. Tak samo właśnie z kartą kierowcy, jak ją wyrobić. W następnym odcinku postaram się o tym nagrać, jak się wyrabia kartę kierowcy. Ale jeśli by ktoś chciał coś więcej na ten temat wiedzieć, to może nawet do mnie zadzwonić przez wideo na Messengerze. Z miłą chęcią naprawdę pomogę. Postaram się powiedzieć to, czego już się dowiedziałem, to, co sam przerabiałem. Także cóż, zapraszam do oglądania następnych odcinków. A dzisiaj się już będziemy żegnać. Do zobaczenia, cześć.